Witamy wszystkich.
Witamy, witamy, witamy. I o drogę pytamy.
Wędkowanie na ekranie. Trzeci odcinek poradników.
Poradników. Wymyjesz mi moją foremkę?
<laughs> No.
Więc tak, dzisiaj pokażemy wam, jak rozrabiać, jak dobrze rozrabiać pelety 2-milimetrowe. Pokażemy wam też przy okazji gotowe pelety. Wcześniej już widzieliście na filmach, pokazywałem je, przedstawiałem. Gotowe mikropelety 2-milimetrowe firmy Meus i zanęty gotowe do użycia również firmy Meus, ale to za chwilę zaczniemy sobie.
A członek rodziny?
Proszę?
A nowy członek rodziny?
Nowy członek rodziny, tak. Mamy nowego członka rodziny, który z nami będzie śmigał na ryby. Reksio, chodź, chodź tutaj. I nie słucha mnie jeszcze. O, chodź no tu, chodź. Pokaż się. Pokaż się, mistrzu. Tak, to jest nasz nowy członek rodziny, który będzie wędkował z nami, nie? I jak mi już powiedział na ucho, nie może się doczekać, żeby jechać na ryby.
Tak.
Zmęczony, śmigaj, idź spać. Teraz nie pójdzie. Uciekaj, no. Jeżeli chodzi o rozrabianie peletów, zanęt, jest dużo różnych opinii na ten temat. Jedni zalewają na minutę, drudzy zalewają na 5 minut, jedni namaczają. Także ile ludzi, tyle opinii. Ja wam pokażę, jak ja to robię i jak to się najlepiej sprawdza.
Twoim zdaniem.
Moim zdaniem, dokładnie. Także zaczniemy sobie może od gotowego peletu 2-milimetrowego. Jest to akurat truskawka. Jak sama nazwa wskazuje, gotowy pelet jest, przyjeżdżamy na łowisko, sypujemy sobie, o Jezu, sypujemy sobie do pojemnika.
I od razu możemy nabijać foremkę, on już jest gotowy do użycia. Nie musimy tracić czasu na rozrabianie suchych mikropeletów, co czasami jest bardzo przydatne, dlatego że nie zawsze mamy na tyle czasu, żeby się z tym bawić. Czasami wyskakujemy na parę godzin, żeby sobie połowić na łowisko, także to nam zaoszczędza bardzo dużo, bardzo dużo czasu. Zaraz tutaj mamy gdzieś. Tak.
Ja jestem...
Pokażę Wam to na koszyczku Mega Method Feeder, na tym co zacząłem łowić. Na tym co zacząłem łowić. Jest to ESP 70 gram z kuleczką pop-up. Pop-up. Więc tak. Gotowy pelet. Tak jak powiedziałem, gotowy do użycia. Kuleczka do foremki. Zasypujemy sobie to naszym pelecikiem. Oj, ślizga mi się to. Zasypujemy sobie to naszym pelecikiem. Tak. Wszystko ładnie sobie dociskamy. Nie za mocno, dlatego żeby trzeba to robić z wyczuciem, żeby tego nie zgnieść nie wiadomo jak mocno w jakąś kulę, bryłę, ale też nie za lekko, żeby nam się to nie rozpadło podczas rzutu i podczas uderzenia o lustro wody. Także trzeba to zrobić sobie z wyczuciem. Myślę, że to wystarczy. Teraz sobie go wyciągniemy. Tak to nam się ładnie prezentuje. Widać, wisienka na torcie jest. <laughs> I pokażę Wam też, jak pracuje to w wodzie, bo bardzo ładnie pracuje, bardzo fajnie się uwalnia, przy czym uwalnia kolor, super to wygląda. Także ja tego nie będę kładł do wody, bo wiadomo, że jak się rzuca zestaw, to on nigdy nie spada z takiej wysokości. Nie będę też tego rzucał nie wiadomo z ten, ale postaram się troszeczkę nachlapać. I rzucimy, pokażemy Wam, że to nie rozpada się uderzenie o wodę.
Nie, nie! Jestem gotowy!
Jesteś gotowy?
Tak.
Będziemy mokrzy?
Ja nie.
Okej. O!
Ja nie jestem mokry!
<laughs> Tak. Jesteś mokry?
Ja to już włączyłem.
Ty to już włączyłeś, dobra, dzięki. Normalnie jesteś nieocenionym pomocnikiem.
Także to nam się tutaj będzie, to nam tutaj się będzie, że to nam tu będzie, <laughs> jeszcze raz to powtórz, będzie pracować ładnie, to zobaczycie na filmie. Resztę możemy sobie wsypać z powrotem do opakowania. Resztę możemy sobie wsypać z powrotem do opakowania.
A ja ci tego nie wytrę, bo ty zająłeś tam pelet do wytarcia.
Tak? Do wytarcia wsiąkło nam. Także spokojnie. W drugiej kolejności będę chciał pokazać Wam mikropellet 2 mm, tym razem suchy, taki jak przeważnie był dostępny do tej pory na rynku, tak jak zawsze to robiliśmy, dokładnie.
Tak jak zawsze robimy.
Nasypiemy sobie tutaj troszeczkę tego mikropelletu, tym razem jest to 2 mm ananas Meusa również, dlatego że praktycznie tak ładnie nam to pracuje tutaj.
Ananas. Ananana. Kulka wyleciała.
Widać, że chłonie wodę.
Trochę
Także ten.
szybciej wyleciała. Nie?
Ok.
To było...
Aha, więc tak. Suchy pelet 2 mm. Jak ja go robię i uważam, że jest to najlepsza opcja do rozrabiania tego peletu, dlatego że go nie przemoczymy, co jest bardzo ważne, bo w momencie, kiedy go przemoczymy, damy go do koszyka, wrzucimy do wody, on nie będzie nam pracował. On zrobi się taka kula, ściśnięta bryła i tak jak to rzucimy, wyciągniemy to za 40 minut czy pół godziny i dalej to będzie w koszyku. Dlatego rozrobienie tego peletu jest naprawdę bardzo ważną rzeczą, w sumie najważniejszą, żeby to pracowało tak jak powinno i żeby wabiło ryby. Do tego użyjemy sobie mojego...
I nie za dużo też.
Nawilżamy sobie go ładnie, żeby też nie za dużo, ale to, żeby ta woda, żeby to nie pływało tutaj w tej wodzie. Elegancko sobie to nawilżamy i odstawiamy na bok. Wiadomo, że ja tutaj robię to w warunkach domowych, także używam wody z kranu. My robiąc to, rozrabiając te pelety, używamy zawsze, pamiętajcie o tym, żeby używać zawsze wody z łowiska.
O nie.
Jest to bardzo ważne.
Ja tu lecę.
Czekamy teraz, aż nam to ładnie wchłonie tą wodę. Co chwilę musimy zwrócić uwagę na to, że co chwilę trzeba to przemieszać, dlatego że ta woda będzie się zbierać na dnie tego pojemnika, tej miski i trzeba to co chwilę przemieszać, żeby to równo wszystko ładnie nam się domaczało.
A już jedziemy kiedy.
Oczywiście, jeżeli będziemy czuć, że on robi się, dlatego że to dość szybko się wchłania, jeżeli będziemy czuć, że on już nam pomału wchłonął tą wodę, że robi się taki suchy, wtedy znowu go domaczamy, nic więcej. Zresztą w czasie łowienia na pewno też, jak jest fajna pogoda, jest słońce i tak dalej, na pewno też będziemy go musieli kilkakrotnie domoczyć, ale to będziemy czuć na łowisku, jak weźmiemy sobie to w rękę. Także <laughs> młody, co robisz?
Wycieram. Bo ty ochlapałem.
Także tutaj sobie czekamy, aż to się nam zrobi, a tu nam widać bardzo pięknie pracuje ten
Teraz to tutaj
gotowy mikropellet do koszyczka.
Nie ruszaj za bardzo wodą.
Wszystko ładnie zobaczycie. Trochę wam to przesunę.
Ale nie ruszaj za bardzo wodą, bo nie będzie tak widać do końca, no. Bo jak woda się rusza, tym bardziej wyraźnie widać.
Wszystko ładnie wam to pokażę. Ok.
Ale się już rozsypało.
No już się rozsypało, bardzo ładnie chłonie wodę, rozsypuje się, pracuje, także możecie zobaczyć. Wszystko zresztą zobaczycie jak ten. Co dalej? Tutaj czekamy, aż nam ten mikropelecik się... O, już czuć, że on
Lej się.
wchłonął nam tą wodę, już się zaczyna ładnie kleić. Proszę. Wystarczyło naprawdę nieduża ilość wody, żeby on nam się już ładnie kleił i żeby go nie przemoczyć, tak? Zalewając go, próbowałem, zalewając go często właśnie może się zdarzyć, tym bardziej jak ktoś próbuje dopiero, dlatego że to też jest, trzeba troszeczkę praktyki, tak? Przemoczyć go jest bardzo, bardzo łatwo i tak jak mówiłem, później nie ma tego efektu, który byśmy chcieli. On nam tu ładnie już wpił tą wodę, domoczymy sobie go i znowu przemieszamy. Tak, niech sobie stoi. Tutaj w międzyczasie widzę, że już nam to ładnie wow, pracuje.
Nie ruszaj wody, bo nie będzie widać.
Ładnie nam to pracuje wszystko.
Tym bardziej
Ładnie puszcza kolor.
będzie zrzucał, tym bardziej będzie widać.
Także na pewno jest to atrakcyjne dla ryb. O, proszę, kuleczka
Wpłynęła.
nam już wypłynęła.
No i czekamy, aż zrobi. Jeżeli chodzi o pelet 2 mm, nie jest to jakaś nie wiadomo jaka długa ilość czasu. Teraz zerknę sobie, to jest gdzieś w granicach 10 minut, odkąd, nawet nie, 8 minut odkąd go zacząłem robić, a już praktycznie jeszcze chwileczkę, jeszcze tak myślę z 2-3 minutki i on będzie nadawał się już do koszyka. Na razie jest jeszcze za wilgotny, musi to ładnie nam wchłonąć. Więc my tutaj zaraz zmienimy sobie wodę i pokażę Wam właśnie, jak pracuje ten rozrobiony przez nas pelet 2 mm suchy, który był, nie ten gotowy. Tak samo w tym koszyczku. Więc co? Więc co?
Nic, pytam.
Musimy to wymienić i pokazać teraz pracę tego drugiego peletu. Dobra, czas na nasz pelecik 2 mm, który sobie tutaj rozrabialiśmy. Pokazywałem właśnie Wam, jak go rozrobić tak, żeby on był dobry do koszyczka, żeby nam nie spadał podczas lotu i nie rozwalał się o uderzenie o powierzchnię wody, ale żeby nam bardzo fajnie pracował na dnie łowiska, bo o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Jak widzicie, pelet jest bardzo dobrze rozrobiony, bardzo fajnie się klei, a przy okazji nie jest, że tak powiem, taka papka z niego nie robi nam się tutaj taka bryła po ściśnięciu. Więc nabijemy sobie go teraz do koszyczka i zobaczymy, jak będzie nam się spisywał, jak będzie pracował po wrzuceniu do wody właśnie. Gdzieś tutaj mamy nasz koszyczek. Tutaj są dwa mniejsze, które używałem w zeszłym sezonie. Od pewnego czasu, to znaczy od w sumie ostatniego wypadu na ryby zacząłem używać właśnie tych większych koszyczków 70-gramowych, dlatego że głównie, często, najczęściej łowię z rzutu i chcę, żeby to miało odpowiedni ciężar.
Więc tak, jeżeli chodzi o nasz pelecik, tak samo zasada działania jest praktycznie taka sama jak przy pelecie gotowym, który Wam pokazywałem. Z tym, że tutaj musimy sobie go sami zrobić. Kuleczka ląduje nam w foremce. Zasypujemy. Tak. Nie za dużo. Hop. Ugniatamy. Nie za mocno. Tak, myślę, że o, to będzie sam raz. Tak nam to się prezentuje. Widać, że jest to bardzo dobrze domoczone, bardzo dobrze zrobione. Nie ma żadnego problemu. No i wrzucamy do wody. Znowu trochę nabrudzimy. Basia, będziesz sprzątać?
Ja ci zadam sprzątać.
Lecimy do wody. O! I czekamy, zobaczymy, co się nam z tym stanie. Ach, no niestety straty jakieś muszą być. Okej. My sobie tutaj poczekamy, aż nam to zacznie pracować. Jak to będzie wyglądać. Będziecie to wszystko bardzo ładnie, ojej, widzieć. Tak. A w międzyczasie pokażę Wam jeszcze, jak działa nam tutaj zanęta. Zanęta, gotowa zanęta, tak jak ten mikropellet na początku, to jest gotowa zanęta do metody. Także to sobie wysypiemy. Tutaj damy trochę zanęty. A, jest to korzenny miks. Bardzo fajnie pachną te zanęty, te pelety, to naprawdę... To znaczy, o czym Wam jeszcze nie mówiłem, a jest to naprawdę bardzo ważne, tak? Firma Meus robi te zanęty i przynęty, kulki proteinowe i tak dalej, wszystko sama. Nie są one, tak jak w większości przypadków, sprowadzane, tak? Z Holandii czy gdziekolwiek skąd, jako półprodukty i tak dalej.
Oni to robią sami. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić filmik z produkcji tutaj tych pelecików i tak dalej, ale o tym będziemy jeszcze rozmawiać z przedstawicielami firmy. Także naprawdę jest to duży, bardzo duży plus. Tutaj nam to widzę, zaczyna ładnie pracować. Zanęta. Sypka zanęta do metody gotowa. Jeżeli chodzi o zanętę, jak w przypadku peletu 2 mm, nie domaczałem go, już nie robiłem nic z nim, bo nie potrzeba, nie ma takiego sensu w ogóle. Tak w przypadku zanęty zawsze sobie ją troszeczkę domaczam. Musimy zawsze dostosować się tak do warunków panujących na łowisku i tak dalej. Ja sobie ją troszeczkę, że tak powiem, zwilżę. Troszeczkę, niedużo. Tak. I ona już jest praktycznie, można ją już nabijać do koszyczka i wrzucać do wody. Jest to naprawdę super, super sprawa. Także my tutaj poczekamy chwilę, aż nam to tutaj ładnie się rozsypie i zobaczymy, jak pracuje nam ta zanęta. No więc tak, teraz została nam zanęta gotowa, którą Wam pokazywałem. Troszeczkę ją domoczyłem. Leciutko zresztą widzieliście. Były 2-3 psiknięcia, także bardzo delikatnie. Ta sama zasada, tutaj się nic nie zmienia. Kuleczka do pojemnika, do naszej foremki. Zasypujemy sobie to ładnie wszystko naszą zanętą. Tak. Dociskamy. Nie za mocno. Ok. Proszę. Bardzo ładnie nam to się klei. Więc teraz do wody i zobaczymy, jak ona będzie pracować. Robimy.
Ok, znowu trochę namoczymy. O. Tutaj widać, że ta zanęta pracuje nam dużo szybciej niż mikropellet. Proszę. Dużo szybciej pije wodę, dużo szybciej pracuje. Także na pewno, co z tym związane jest, częściej będziemy musieli ten zestaw przerzucać. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wiadomo, warunki są jakie są i tutaj na pewno będzie się to praca tych mikropeletów i tej zanęty na pewno się będzie różnić od tej na łowisku, dlatego że w łowisku wiadomo mamy prądy, jest drobnica, która te mikropelety, te zanęty i tak dalej w tej foremce nam atakuje, także ta praca na pewno w łowisku będzie szybsza niż tutaj w tych warunkach, jakie są. To trzeba wziąć pod uwagę. Więc podsumowując, gotowy mikropellet wyciągamy, sypiemy do foremki, do wody. Pelet suchy, tak jak Wam pokazałem, nie zalewamy go wodą, tylko namaczamy, mieszając go co jakiś czas, żeby ta woda się nie zbierała tylko i wyłącznie na dole. Później go domaczamy, tak żeby on miał taką fajną konsystencję, tak jak Wam pokazywałem, żeby się fajnie lepił, ale nie powstawała z tego taka zbita kula, żeby szło go ładnie w rękach rozdrobić. Do koszyczka, do wody. No i zanęta do metody tutaj akurat tak samo. Do miseczki ja sobie ją lekko zwilżam i to polecam. Leciutko naprawdę, bo ona wtedy bardzo ładnie się nam klei. A wiadomo, że zanęta dużo szybciej pracuje niż pelety. Do foremki i do wody. Zresztą pracę tych mikropeletów i zanęt zobaczycie też na filmiku. Więc tak, no, co mi pozostało powiedzieć, jeżeli pomogłem, jeżeli Wam się podoba, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcję. Na pewno, tak jak już wcześniej wspominałem w filmach, te filmiki będą się pojawiać na bieżąco. Mamy nadzieję, że jak najszybciej wyruszymy na łowisko. Czekamy już na to z niecierpliwością. I do zobaczenia w <laughs> kolejnym filmie.